Dzień dobry.
Cześć widzowie!
Siemanko, siemaneczko, siemanko, cześć.
Cześć. Pika też się przywita.
Witamy, witamy, witamy. Niedziela, niedzielicho. Za pięć jedenasta, może się zdąży na dwunastą wrzucić.
To jest spóźnienie, bo tata nie mógł się ruszyć.
No tak, trochę spóźnienie, bo tata się nie mógł ruszać. Właśnie, mam dla was ważny komunikat. Z tą informacją i myślą to się w sumie już borykałem od jakiegoś dłuższego czasu. Ale no, dzisiejszy poranek mi dobitnie pokazał, tak, możesz już rozdawać. <clears throat> Dzisiejszy poranek mi już dobitnie pokazał, że no niestety, ale no jest źle. Muszę wam powiedzieć, się przyznać do czegoś, szczerze.
Pięć,
Strasznie na zdrowiu podupadłem.
pięć,
Generalnie nie wiem, co mi się dzisiaj działo. Ja takiegoś ucisku na kręgosłupie dostałem takiego, że normalnie straciłem władzę w kończynach. Czułem je, ale nie mogłem nic ruszyć. Strasznie długo mi zajęło, zanim się w ogóle podniosłem. Od czerwca niestety w moim trybie pracy szesnaście godzin, siedem dni w tygodniu. Od czerwca miałem dwie niedziele wolne tylko, co nie dałem rady wstać. W lipcu jedną, jedną w sierpniu. I po prostu przez to, że no karty są niestety okrutnie drogie, no nie wyrabiam się już finansowo ani zdrowotnie, żeby zasuwać tyle, żeby po prostu nagrywać dwa odcinki w tygodniu. To jest za dużo, naprawdę, to nie da, nie da się, po prostu musimy zmniejszyć do jednego w tygodniu.
jeden w tygodniu.
I właśnie to była ta informacja.
No to zostaje środa czy niedziela? Czy...
I to jeszcze wybierzemy, będzie ankieta na kanale na pewno, czy wy wybierzecie sobie, czy będzie w środa, czy to będzie niedziela. Naprawdę, sorry widzowie, przepraszam was, ale no nie dam rady już. Ja się dzisiaj podnieść nie mogłem. Pierwszy raz takie coś miałem w życiu, żeby się nie móc ruszyć. Wydawałem polecenie ręce albo nodze i ona nie chciała robić tego, co jej kazałem. Straszne uczucie. Taka bezradność. No nic, no to by było właśnie, to jest właśnie ten ważny komunikat, który został zawarty w tytule.
No to teraz
I generalnie to na tyle. No ja, mi też jest przykro, bo ja bardzo lubię otwierać karty. Dużo, bardzo wiel, wiele kart wy dostaliście. Bardzo wielu wam pomogłem, no i wy mi też bardzo pomogliście uzupełnić sto pięćdziesiąt jeden. Ja wam też pomogłem pouzupełniać sety. Bardzo to lubię, ale no niestety no zdrowotnie już nie daję rady, muszę odpuścić, bo, bo się wykończę. Na wózku inwalidzkim nie zarobię tyle, żeby utrzymać kanał. Tak więc no sami rozumiecie. No, no nie da rady już po prostu. Nie da rady.
ja mam boosterka V I P.
A czemu ty sobie wszystkie takie pozabierałeś?
Boosterek V I P. No o co to ci chodzi?
No ja, ja mówiłem, o pokaż. Ja mówiłem o moich problemach, a prezes mi podjumał raz, dwa, trzy, cztery, pięć, wszystkie boosterki.
A ja mam
Tak jest, zakończamy Booster Boxa Journey Together. Zrobimy sobie podsumowanko. Podsumowanko dropików. Pokażemy albumik. Tu jest jeszcze jeden dropik z tego.
złoto.
Pokażemy albumik.
Bo ja tam trochę, że tak powiem, pustki wprowadziłem. Serdeczne pozdrowienia dla Franka i dla taty Mateusza. Dziękuję za wymianę, za tą przepiękną stronę Eevee. No niestety musiałem poświęcić trochę kart z Journey Together, dlatego let's make some money. First pack magic. Kończymy booster boxika, zobaczymy.
A jak jest wydać?
To znaczy?
No po angielsku.
Eee, nie wiem. Spend? A co?
Let's spend money!
Tak, spend. <laughs> Tak jest. Remoraid, Karrablast, Kecleon, Torchic, Combusken, Alolan Golem, Escavalier. Ja wolę Making Money. Hops, Rookidee. O tego chyba akurat nie mamy. To jest ten pierwsza ewolucja tego Corviknighta. I Corvi... O, Corvisquare'a, widzisz? To jest ten.
O, to ja potrzebuję.
Corviknighta i Corvisquare'a to jest pierwsza.
Tylko
Hops, Zacian E X.
Corviknight.
Pozdrowienia dla Marwuckera, dla Szymona. Nadal nie lubię tego twojego... <laughs> tego, tak, tego twojego deku z tym Zacianem.
Ten Zacian? Oj, oj.
Ale nie tu, ten pierwszy atak w, porówna- w połączeniu ze Snorlaxem, Hops Choice Bandem i Stadionem jest nie do pokonania w pierwszej rundzie. Masakrycznie. Serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że się pojawię tam jakoś ze zrobionym dekiem, ale aczkolwiek
Wreszcie, to, to wreszcie będę mógł dać tego mega mocnego Pokemona, ale...
no aczkolwiek no zdrowotnie strasznie miałem dzisiaj iść do was na ligę, ale chyba nie dam rady.
Bekon, Pangaro i nie wiem.
Niestety. Grimmsnarl, Ents P P Up, Durant, Ents Zorua, Hop Double.
Mam tutaj tajną broń.
No wiem, ty zawsze masz tą tajną broń przygotowaną.
Ostateczną. I tutaj mega nie schował.
Kodzik jak zwykle dla was. Czekamy na mega ewolucję, zobaczymy co tam będzie. Na pewno coś będę otwierał.
Ale idealnie się złożyło tak, tak.
Ale z tego co planowałem, to już na pewno wiem, że to nie wyjdzie, bo powiem wam szczerze, no <clears throat> przegiąłem. To już jest prawie cztery dychy na karku, to już się tak nie da. Jeszcze jak miałem dwadzieścia kilka lat, to dało się tak zasuwać i, i tak w sumie robiłem, ale teraz już to już nie te lata. Komala, Regirock.
Ten był ten ostatni.
Ten ostatni oznaczony naklejkami.
Nie, on taki był.
Tak, taki był. Taki w booster boxie zapakowali.
No tak, nie kłamie. I tu, ben, i tu będzie Corviknight. Tak zgaduję.
Remoraid, Karrablast, Torchic, Lilligant, Oinkologne,
Torchic, Lilligant, Oinkologne,
Accelgor,
Accelgor, Lily's Pearl, Tropius, Noi, Noibat, Tyranitar.
tak, Holo, szkoda, że nie reverse.
A bo Reaper już jest taki rzadki.
Tak, ostatnie dziesięć boosterków z Booster Box. Booster Box, jak oczywiście i boostery dla Was. <clears throat> Booster Box i boosterki dla Was są, zostały zakupione w sklepie partnera kanału mister Pagi. Serdecznie zapraszamy na stronę. Z moim kodem NieJestesGruby macie siedem procent zniżki na cały asortyment Pokémon.
A tata mówi, że on jest rzadki.
Ten albo ten drugi jest Corviknight i Corvisquire chyba. No to nie wiem, czy tego chyba nie mamy reversa.
Ale Corviknight jest mega łatwy, bo ja tam patrzyłem, jest dużo.
Zapraszamy również graczy, jest liga na Nefrytowej cztery w Krakowie w każdy piątek i niedzielę już też. W niedzielę chyba o, o szesnastej startuje. Miałem dzisiaj iść pograć, to niestety chyba nie dam rady.
A Dajji Ice?
G-Ice. Tapu Koko E X. A to gdzie ten jeszcze pierwszy? Aha, Purrloin był reversem, nie zauważyłem.
On jest taki mo-, mój kolega go ma, on jest denerwujący.
Każdy Pokémon jest taki, jak się gra.
Ale Tapu Koko, ten jeden Tapu.
Ciekawe, co ten pies tam robi znowu. Ona jakby pół pokoju rozwalała. Ciekawe, co on tam ma znowu schowane, co ona tam schowała, albo co on tam gdzieś schował za łóżkiem do jedzenia, że ten pies się tam próbuje dobrać. O, i przyszedł i się cieszy.
Nie.
O, skacze ten. Ja tam zaraz wstanę i pójdę do tego pokoju, zobaczę, co, gdzie ten pies tam szuka.
To ja będę sam nagrywał wtedy, dopóki tata nie wróci.
Tak, wild. Aha, bo to twój, przepraszam, <laughs> ja się rozpędziłem.
Mm.
And Zorua. To jest. Ok, let's go. Basic Energy, Weimer, and Zorua, and Darumaka, Foongus, Pelipper, Hopsback, and Klinklang, Torkoal, Lily's Comfey, Hops Snorlax. O, ten też jest straszny.
O!
On właśnie w połączeniu z Zacianem robi straszne combo.
Mm.
Dobra, teraz mój booster, tak?
I ten ten.
A ty nie.
Taty.
Dwa? Aha, no tak, dobrze, dwa.
No, nagle. Hmm.
No, dzisiaj spakuję te paczuszki dla was, dla Pauliny i dla B D S-a, to pójdą na pewno.
Mój Snorlax.
I dzisiejszego, może od razu jak się... Co ten pies tam...
I kanał.
Idź lepiej zobacz, bo jak ja pójdę szukać, to może być... Co ona tam ma schowanego? Nie wiem, co... Albo ona chce jakąś zabawkę, jakiegoś misiaczka sobie wziąć. Skacze po czymś, nie wiem. Toedscruel, Metapod. O, jest, przyszła. <laughs> Lily's Cutiefly i Blaziken E X.
Mogę zobaczyć, jakie ma ataki?
No. Nie, no trochę kiszken z tym.
Ja chcę to. Ja chcę to do deku.
Ja nie wiem, czy nie trzeba go do albumu włożyć, bo yy, chyba Kacprowi da, a teraz twój booster.
Ja i teraz ja.
Chyba Kacprowi ostatnio dałem, no, Blazikena. No to weźmiesz sobie do deku, no my wydropimy, no.
Wiem, że w drugiej rundzie nie może atakować.
Reshiram jeszcze jest. W pierwszej.
Ale ma... Jak to w pierwszej? No ale...
Ogólnie w pierwszej nie możesz. A, tu. W następnej.
Um, podczas twojej tury this Pokemon can't attack. Czyli może zaatakować, a w drugiej nie.
No. End Joltik, Larvesta, Beldum, Octillery, Weezing, Ruffian, Pupitar Reverse, Wingull,
Judge!
Magmortar. Judges w Fejcie co chwilę.
Judge. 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 To są taty dropiki. Judge. Judge. Judge.
No, tak jest.
Judge. Judge. Judge.
No teraz z Fejcem może być cienko, bo Bubble Mew tak poszedł do góry, że E T, E T B teraz tysiąc złotych kosztuje.
Mój ulubiony.
Mogłem kup-, no, mogłem kupować wcześniej, jak był po czterysta.
Ile?
<clears throat> To mi się nie chciało, znaczy nie chciało, no nie, trochę dużo, no. Teraz tysiąc złotych dać za E T B K, Dunsparce, Impidimp, Lechonk, w sumie chciałem tyle dać. <laughs> Greedent, Regice, na przechowanie powiedzmy, na otwarcie. Hopscram One, Bagon, Cufant i End Zoroark E X.
Bekon. O, ewolucja Kufanta jest taka mocna. Ja gram.
Cooperaya.
Ja ją mam w deku. Mogę zobaczyć.
End Zoroark. Ble ble se później poczytasz, ble ble. Przecież te karty leżą cały czas. Można sobie wziąć i poczytać.
A czemu tato ma tyle dropów? A ja ani jednego.
Jak tyle dropu? Ty no w sumie tak, ja wszystkie dzisiaj wydropiłem. Tak rozdałeś. Tak rozdałeś.
Lily Creepery. Przywołujecie.
Tak rozdałeś. Szefie.
A to będzie Lily Creepery.
Oby. Last Pack Magic z Booster Boxa.
I tysiąc złotych od razu.
Impidimp. Wailmer. Hops Sandaconda.
O, to, to ja używam.
Copperajah.
N's Castle, Virizion, Lombre, Mamoswine i X.
Mm. Wygrałam, bo nie Secret Illustration Rare. Bo tata nie ma żadnego Secret Illustration Rare.
Nic nie mamy, same E X-y. pięć E X-ików jeszcze wpadło. I więc tak, podsumujmy. Na trzydzieści sześć boosterów z booster boxa. Poczekaj no.
Dziś są to, to moje to.
Na, jak na trzydzieści sześć boosterów z booster boxa mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć E X-ów. Siedem, osiem. Osiem E X-ików.
Tu, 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 tu.
Dwa, dwóch biednych trenerów.
Mm, ja nie jednego Dżadża.
Niestety lipa.
Ja bym to zamienił na Dżadża. Dla taty.
I cztery ilustracje się udało trafić. Przy czym nic.
Bo tata uwielbia Dżadża.
Tak. Czyli można powiedzieć, jak dobrze liczę, że jest szesnaście.
Ale jest gold, tato. Jest gold.
No jest, jest jedna złota karta, no. To się udało akurat, bo tego nie mamy. Czyli tu mamy cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście dropów na trzydzieści sześć boosterów. No tak, jedna trzecia to nie jest źle, no. To i tak wydawało mi się, że będzie jakoś <clears throat> troszkę lepiej, no. Udało się, nie udało się. Zobaczymy. Otwieramy albumik.
Albumik.
Tutaj dzięki jednemu Groove D N D, więc serdecznie pozdrawiam. Chłopak od nas z miasta tutaj właśnie pomógł nam uzupełnić albumik w bardzo dużo reversików, ale to już mówię chyba na poprzednich filmach.
Among Us. Pikanta.
O, tu chyba był, tu był chyba Blaziken, tak?
Pokemon Kiminda
dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, tak.
Pokemon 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 Ding
Jak coś, to sobie później weźmiesz, bo ci będzie potrzebny. Wiesz, przecież to i tak jest twój album. To się uzupełni. Wailord Reversu będziemy później szukać. Tutaj co?
Ja chcę podawać.
O, Tapu Koko, tak? Nie, pięćdziesiąt Bellibolta też mamy, tak?
Już mamy. To kogo mamy?
Zobacz, co tam jest na dalej, co jest.
Bellibolt.
No nie pamiętam tych dropów. Salamence to jest smoczy.
Salmon.
Tu nie wiem też, co ma być. Nie pamiętam, szczerze powiedziawszy. Tak to wygląda, musi, trzeba, trzeba to pouzupełniać.
Walczące to nic. Uda się dam. Był um, z ognistych.
trzydzieści.
Ale chyba już mieliśmy.
Reshiramka? No nie wiem, zobaczymy.
Blaziken, Volcan, jest Reshiram. Reshiram to już jest powtórka od, od, od zalania dziejów jest, jest ta powtórka, mi się wydaje. Jego to wszyscy mają.
Hmm.
Tak, walczące panczamiki klasycznie, Enzoruki, Tyranitar Reversa nie ma.
O, um, poczekaj, co to?
Enzoroark, tak.
Tu.
Jaki ma numer?
dziewięćdziesiąt osiem.
Tak, to tutaj do, dokładnie. Proszę włożyć na miejsce. Nie mieliśmy. Aha, mieliśmy go, tylko wymieniłem.
Wymieniliśmy.
Tak. Tylko wymieniłem.
O, jest.
Corviknight. Jeszcze gdzieś Corvisquire powinien być.
Tu co? Zacja.
Dunsparce. Tu coś musi być. Tu coś jest.
A jaki numer?
sto dwadzieścia jeden.
Nie.
Zacjanki są, tropiuski. Co my tu dalej mamy? Spokojnie, jeszcze będzie widzowie dla was losowanie oczywiście, tylko zaraz. Sprawdzimy sobie. Tu się czego...
Lionel.
Tu mi brakuje Black Belt Training zwykłego i jednego reversa i będzie strona. Muszę przepatrzyć tą kubkę tych kart. Teraz będę miał czas w sumie, bo jak mi w końcu...
Hmm.
O, tutaj strasznie ubo zubożała strona, bo się tu pozbyłem kart, tu się pozbyłem kart.
A tu jaki to jest numer?
Złota energia będzie chyba na końcu, zobacz. Jak będzie trzeba wziąć książeczkę po prostu Journey.
A Salmans. Zapomnieliśmy o
Jaki numer?
To czternaście.
sto trzynaście. Aha, tutaj się pomyliłem, tak. O, ja, ja go tutaj trzeba gdzieś wcisnąć.
To po odcinku.
Tylko muszę, tak, tylko muszę prze... Muszę o to, tej jednej karty mi brakuje, tu jest sto trzynaście. Tu, tu ma być Salamence, Druddigon się wtedy wszystko przesunie o jeden i wtedy tu będzie pełna strona. Bo gdzieś tam wcześniej się trzasnąłem z numerkiem po drodze i jak w, na bieżąco jak po prostu są karty, żeby nie męczyć tych kart po prostu.
A czyli ten pójdzie tu.
Tak, i to wszystko, wszystko się musi przesunąć o jeden.
Ojej. Lip.
No, niestety. Ja mam taki system układania kart i mi to pasuje.
Lionel. Hmm.
Trudno, co ja mam poradzę? Tak mam, no każdy ma swoje wejherowo, no moje jest takie, no.
Ten jest
Tutaj wieje. Fureta też chciał, ale nie oddałem.
hmm, bo furecik jest fajny.
O, Lily z Ribombi mamy.
Ja chciałem tego furecika na początku.
Karty, synek, karty. Bo ja nie wiem, co my tu mamy wkładać. Ty trzymasz wszystkie karty.
Black Scouting sto siedemdziesiąt osiem.
Brock Scouting.
dziewięć.
Jest.
Ruffian M sto osiemdziesiąt jeden.
Tu.
Dalej. Co tam się jeszcze trafiło?
M N R G sto dziewięćdziesiąt.
sto osiemdziesiąt sześć, siedem, osiem, dziewięć, sto dziewięćdziesiąt tutaj wsadzę. I tak się przesunie o jeden, ale nie mamy nic, żeby dać na, na następną stronę, więc na razie niech ta energia będzie tutaj. Tak? Tutaj na dół. Bo i tak ją będę musiał prze-, przesunąć o jeden, ale i tak tam na razie nie ma nic, więc po co jeszcze się...
I Lili Skrifery i, e,
Jest Lily z Clefairy oczywiście. Prezesa karta.
i to mamy.
Maraktusa mamy. Wszystko już mamy resztę. O, przepraszam was widzowie. Wszystko już mamy resztę, tak? Maractus jest. Wszystkie karty są.
Tak.
Mimo Słajmik. Tak więc no troszkę zubożyłem album, ale na rzecz przepięknej strony Eevee. W moim albumie Eevee to było dla mnie troszeczkę ważniejsze.
My słoimy nie mieliśmy chyba.
Jakby ktoś potrzebował coś z tych kart, śmiało się odzywać, chętnie się wymienimy. I teraz pora na was. Każdy, kto zostawił lajka, komentarz, mam nadzieję też. I znaczy komentarz to jest podstawa i mam nadzieję, że, że zostawiliście do tego komentarza od razu lajka i suba.
Dzisiejszym szczęśliwcem tego dnia jest...
A jak on mi lubi przerywać w połowie zdania, żeby lubisz mi przerywać, nie, nie lubisz, żebym ja wytłumaczył widzom od początku do końca, na czym polega konkurs, tylko musisz mi przerywać, proszę, wyciągnij. A wy jak chcecie się dowiedzieć, na czym polega konkurs, to macie dokładny opis, jest w opisie filmu. PokeGosc, serdecznie Ci gratuluję, wygrywasz u nas bu- boosterek. Hmm.
Hmm, wirtualny.
Mam nadzieję, tak, wirtualny, chwilowo. E, będę już niedługo na zakupach. <clears throat> Fizycznych, fizycznie. I wy, wybierzemy Ci jakiś booster. Możesz też dać znać w mailu, co byś chciał, co, co preferujesz. Ja się staram tak bardziej coś z nowości. Ewentualnie jak nie są jakieś to wygórowane, powiedzmy, życzenia i bardzo drogie, to staram się Wam też dawać. Aha, i bardzo bym, y, pozdrawiamy wspierających, bardzo bym prosił o mailika z informacją.
Tutaj Hobby, Jagaruna, Damian T C G i Piotr P.
Tak, Tataj Hobby i Agarunara to wiemy co chce, to, to wie, wiemy co chcecie, ale Damian T C G i Piotr, i Piotr P, proszę Was, dajcie znać w mailu, jakiego boosterka chcecie od nas, bo tak chcemy Wam podziękować. Raz w miesiącu od nas wspierający dostają booster.
Tylko nie zjadłem.
Jaki boosterek byście chcieli, nie? Od razu mówię, że sto pięćdziesiąt jeden nie wchodzi w grę, bo to jest <laughs> za ciężki temat.
Hmm. siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt złotych za booster.
Więcej. No, coś takiego.
To taki E T B to z pół dwóch tysięcy.
Nie, no tysiąc złotych, tysiąc dwieście.
Tysiąc dwieście.
Tebek, tak. A były po dwieście. Dobra. To nic, nie chcemy Wam zabierać więcej niedzieli. Ostatnia piękna niedziela, korzystajcie z pogody. Życzymy miłego dzionka, smacznego obiadku. Pamiętajcie, teraz będzie jeden odcinek w tygodniu. Ankietkę wrzucę od poniedziałku i dajcie znać, kiedy byście chcieli mieć ten odcinek. No niestety, teraz tak musi być. Zdrowie ważniejsze, no. I tak jak mi coś strzeli, przestanę chodzić, to i tak nic nie będzie.
Tak więc
To prezes będzie nagrywał.
no prezes będzie nagrywał, tak. Tylko prezes jeszcze za młody, żeby iść do pracy. No, prezes. To nic, widzowie. Miłego dzionka, smacznego obiadku. Trzymajcie się cieplutko, bo idzie zima i do zobaczenia już w następnym dniu, który wy wybierzecie sami. Strzałeczka, zostawcie lajka. Siema. Pa.
Pa!